17 lat? O, cyganka! Dobra, mogę się z cyganką nawet umówić. Hej cyganie, co lecicie z wiatrem? Hej cyganie, znały cały świat. Hej cyganie, dla nas gramy, a śpiewamy dzisiaj tak. Ole, ole, siabada, bada, amore. Hej amore, siabada, bada. Hej kuriaci, hej wariaci, tajga, trojga dla mnie gra. Kiedy tańczę, wszyscy tańczą razem ze mną. Kiedy gwiżdżę, gwiżdżę ze mną wiatr. Zamknę oczy, liście w jedną. Kiedy tańczę, tańczy świat. Ole, ole, siabada, bada, amore. Hej amore, siabada, bada. Hej kuriaci, hej wariaci, tajga, trojga dla mnie ja. Ole, ole, siabada, bada, amore. Hej amore, siabada, bada. Hej guriaci, hej wariaci, tajga, trojga dla mnie gra. Dzięki!